Witam na mojej kolejnej wyprawie. Jesteśmy po długiej przerwie na kanale, ale już wracamy. Witam wszystkich na kolejnej wyprawie. W dniu dzisiejszym postanowiłem się wybrać na Podzamcze, na którym są pozostałości po niemieckiej linii obrony B jeden. To może ja... Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszliśmy nagrać urbex. Witam w kolejnym odcinku na kanale Wędrowiec T V. Dzisiaj wybierzemy się na opuszczony obiekt, który znajduje się tu za mną. Jest to opuszczona spółdzielnia inwalidów Laski. Witam wszystkich na kolejnej wyprawie. Dziś wraz z Mariuszem z kanału Wiator T V, link macie w opisie. Przyszliśmy nagrać drugą część Metamenardi.